Witam Was bardzo serdecznie, a szczególnie Ciebie, Michale, który zadałeś mi to oto pytanie. Mateusz, jak wygląda Twój dzień? Ile godzin śpisz, co jesz i w jaki sposób funkcjonujesz od rana do wieczora? Pomyślałem sobie, że odpowiedź na to pytanie może być dla Was wartościowa. Oto więc ona. Wstaję codziennie maksymalnie o siódmej rano, to dlatego, że znam badania, które pokazują, iż osoby, które w życiu osiągają najwięcej, wstają wcześniej. W momencie, gdy wstaję, to zanim jeszcze otworzę oczy, zaczynam od dziesięciu minut minimum medytacji, czasem trwającej do piętnastu albo nawet dwudziestu minut. W chwili, gdy obserwuję swoje myśli, po to, żeby od razu zacząć dzień z dobrym, nazwijmy to umysłowym metabolizmem, krótko mówiąc na spokoju i na obecności. Później zaczynam od rytuału wdzięczności. Przez kilka chwil dziękuję za to, co mam. Patrząc na moją żonę, mówię dziękuję, że jest osoba, która mnie kocha i chce ze mną żyć. Później zwracam się do mojego dziecka, które jest jeszcze najczęściej w łóżeczku. Później opowiadam o tym, że cieszę się, że siebie widzę w lustrze i jestem wdzięczny za to, co mam. Po wdzięczności schodzę na dół do kuchni, po czym przygotowuję sobie śniadanie i to śniadanie to będzie pierwszy posiłek. Jeżeli zjem śniadanie na przykład o godzinie ósmej, to trzy godziny później będę jadł kolejny posiłek i tak co trzy godziny, pięć razy dziennie. Za każdym razem jedząc określonego rodzaju zdrowe jedzenie, które generalnie jest związane z faktem jedzenia określonej ilości białka oraz węglowodanów, warzyw i innych rzeczy, które wiem, że są zdrowe. W ogóle nie będę jadł cukru, będę unikał napojów słodzonych i alkoholu i innych rzeczy, które wiem, że nie sprzyjają ani mojemu mentalnemu rozwojowi, ani rozwojowi mojego ciała. W momencie, gdy przygotowuję to śniadanie, to zawsze słucham odpowiedniej muzyki. To oznacza, że jest to najczęściej muzyka motywująca, często tak zwane motivational speeches, które można znaleźć na YouTubie, czyli ktoś, kto opowiada poprzez silną werwę i mocne stany emocjonalne o tym, co należy w życiu osiągać, w jaki sposób należy myśleć i tak dalej, bo to mnie odpowiednio nastraja. Do tego momentu nie tknę maila. Dopiero w momencie, gdy zjem śniadanie, to zaczynam się zabierać za pocztę, wtedy zaczyna się dzień mojej pracy. On trwa pomiędzy minimum sześć, a maksymalnie dwanaście, czasem nawet czternaście godzin i to już robię od dziesięciu lat. W momencie, gdy kończę dzień, około godziny szesnastej czy osiemnastej, to wracam do domu i jest to czas dla mojej córki i dla mojej żony. Wtedy staram się nie pracować. Powiedzieć, że zawsze tak działam, byłoby naciągane, nie zawsze mi się udaje, ale oficjalnie jest to czas dla mojej rodziny, w związku z czym wychodzę z córką na basen, idziemy na spacer, bawimy się na różne sposoby, albo idę z moją rodziną gdzieś na zewnątrz, na przykład do restauracji, tudzież na randkę z moją żoną. Wieczorem zawsze, zanim pójdę spać, powtarzam rytuały. Zaczynam od wdzięczności, później jest piętnaście minut medytacji, później jest feedback z całego dnia i zadaję sobie pytania, jakie są trzy najważniejsze rzeczy, których się dzisiaj nauczyłem i jakie trzy rzeczy mogę zrobić lepiej następnym razem. Powtarzam to od ponad dziesięciu lat, w związku z czym jeżeli to, co robię, przynosi mi efekty, a przynosi mi efekty, to jest to z całą pewnością metoda, do której Was zachęcam. Nie przekraczam sześciu godzin snu. Kiedyś, jak byłem młodszy, dziesięć lat temu, to spałem po mniej więcej pięć godzin, czasem nawet cztery.
Dzisiaj potrzebuję trochę więcej. W momencie, gdy nie przespałem jakiejś nocy ze względu na przykład podróże pomiędzy Brazylią a Polską, to wtedy zwykle będę spał osiem, może dziesięć godzin, ale sześć godzin to jest pewnego rodzaju standard. Wierzę, że odpowiedzi idące z tego pytania są dla Was przydatne i że skorzystacie z tego jak najwięcej. Jak będziecie mieli jakieś inne pytania, to koniecznie je zadawajcie, a my wybierzemy niektóre z nich, po czym przedstawimy je w takiej oto właśnie formie. Do następnego razu.